Witajcie, kochani, w szóstym już odcinku mojej hollywoodzkiej historii, czyli kolejnej naszej serii z Klubu Romantyki, jak już dobrze wiecie. W poprzednim odcinku Emma brała udział w sesji odnośnie swojego pierwszego filmu, czyli chyba Domu w lesie, czy coś w tym stylu. Pamiętam tylko, że to jest jakiś horror i podczas kręcenia go zaatakował nas maniak, który mam nadzieję, że pójdzie siedzieć na długie, długie lata. I oczywiście nasz kolega, aktor Toma, którego zastępował, postanowił nas nieźle nastraszyć, bo przebierając się za niego i oczywiście w masce, witając się z nami, że tak to delikatnie powiem. Poznaliśmy kilka nowych osób oraz poszliśmy na pokaz mody wraz z Giną, podczas którego, no powiedzmy sobie szczerze, że pewna dziennikarka nieco za bardzo wczuła się w swoją pracę. Tak. A zatem odcinek szósty. Życie aktorki jest pełne kłopotów. Oj, tak. Jeszcze poznaliśmy naszego fotografa, mieliśmy z nim całkiem fajną sesję zdjęciową. Ale jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej, zapraszam Was serdecznie do poprzedniego odcinka. Rozdział szósty. Słodycz i gorycz popularności. Pokaz mody jest w pełnym rozkwicie, ale ciebie to już nie interesuje. Nie chcę już tu zostawać. Nie przejmuj się. Wesoła Margaret włącza się do rozmowy. Tu jesteście, gołąbki. Cześć. Widzę, że nie jesteś zbyt szczęśliwa, że mnie widzisz. Oj, Margaret, nie dlatego, ty jesteś cudowna po prostu. Cóż, nie będę się wtrącać. Nie, nie, proszę zostań. To wszystko przez paparazzi. Złapali w niewłaściwym momencie? Tak, mają na mnie kompromitujące materiały. I na ile źle się sprawy mają? Nie wiem. Dziennikarka zabrała tę tajemnicę ze sobą. Mam nadzieję, że nie do grobu. <laughs> Już się nie rozpędzajmy, Gina aż taki nie jest. W ogóle ostatnio mieliśmy z nim pierwsze kissy kissy. Margaret zachichotała, a potem wzięła cię za rękę i zaprowadziła do strefy odpoczynku. Okej. Usiadła na kanapie i uważnie spojrzała w twoje oczy. Opowiadaj, kochanie, co się stało? Opowiedziałaś o spotkaniu z reporterką. Margaret skrzywiła wargi. W piekle powinno być oddzielne miejsce dla dziennikarzy. <laughs> Emma, co zamierzasz zrobić? Myślę, że nie jestem w stanie nic zmienić, zdobyć zaufanie dziennikarki, dać nauczkę dziennikarce. Dobra, spróbujemy zdobyć jej zaufanie. Margaret przytakuje z aprobatą. Myślisz prawidłowo, dziewczyno. Gino wręcz przeciwnie, ledwo powstrzymuje gniew. Dogadywać się? Ja własnymi rękami. Ach, ten twój po prostu włoski temperament. Naprawdę. Może być z tobą, Gino, ciekawie. Ciekawie. Nie podniecaj się, kochany. Nie chcesz chyba artykułu o projektancie mordercy. O, tak. Póki co chwilowo, Gino, tylko twoje projekty są zabójcze. Ale lepiej, żebyś ty się taki nie stał.
Kobieta zwraca się do ciebie. Idź do niej i bądź uprzejma na maksa. Ale nie wiem, od czego zacząć. Margaret wyjaśnia, jak negocjować z paparazzi. Jedź do redakcji wcześnie rano. Dobrze. Będę ci towarzyszyć. <laughs> W życiu. O, nie. Zerwiesz się i zepsujesz wszystko. Umiem się kontrolować. No właśnie widzimy Gino. Tymi słowami Gino uderzył pięścią w stół tak mocno, że ten się trząsł. Naprawdę lepiej, abym pojechała sama. Gino jeszcze trochę burzył się, ale potem zgodził się pozwolić ci odejść. Zadzwoń do mnie. Obiecałaś Gino zadzwonić, podziękowałaś Margaret i poszłaś do domu. Trzeba przygotować się na ważne spotkanie. Ale w domu wszystkie problemy zeszły na drugi plan, ustępując miejsce zmęczeniu. Kapciuszki! Kocham te kapcie. Kocham dosłownie, kocham, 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 są cudowne. Ale dobra. Bardzo chce mi się spać. Pośpię i będę energiczna na spotkaniu, pokrzepię się kawą i przygotuję przemówienia. Ja normalnie pewnie poszłabym spać, ale myślę, że bezpieczniej będzie przygotować się trochę na jutro. Zrobiłaś sobie mocną kawę i usiadłaś na parapecie z Lakim. Co za kompromitujące materiały ona może mieć? Ja też nie wiem, ale wszystkiemu będę zaprzeczać. Emma, znaczy masz rację. To nie pomoże. Poczochrałaś psa za uchem, a on z wdzięcznością lizał cię w nos. A jeśli ją przestraszyć? <sighs> Powiem, że podam skargę do sądu za pomówienia. Lucky w rytm twojego wewnętrznego głosu wymamrotał coś nieartykulowanego. W skrajnym wypadku po prostu wykradnę materiał. <laughs> No najlepszy pomysł, no to się Luckiemu podoba. Reszta pomysłu to tak słabo, słabo, po prostu się nie podoba. Zdecydowawszy, że wymyślonych opcji wystarczy, kładziesz się do łóżka w ubraniu. Boję się, że zaśpimy. A następnego ranka budzi cię niezwykle i dawno zapomniane uczucia. Wyspałam się. Przyciągasz się słodko, rozkoszując się pod przypływem chwil. I zwracasz uwagę na zegar. 11? Tak późno? No ty dziewczyno, zaspałaś. Upsi. Zebrawszy się migiem, dzwonisz po taksówkę i pędzisz do redakcji. Coś tak czuję, że już za późno, moja droga. Budziki nie istnieją? Jeszcze w samochodzie twój duch walki zaczął się ulatniać, a w biurze głównej gazety miejskiej całkowicie zniknął. Nie znam nazwiska dziennikarki. Jak ją znaleźć? Znaleźć potrzebny pokój samodzielnie, zapytać o czarnoskórą <laughs> reporterkę. Mam wrażenie, że niechętnie by ci powiedzieli o tym, więc myślę, że spróbuj, chociaż to może zająć więcej czasu. Dobra, zaryzykujmy. Rozglądasz się za kimś, kto mógłby ci pomóc. Ani żywego ducha. A jeśli krzyknąć sensacja?
Zauważa dziewczynę wchodzącą z biura. Ona mi pomoże. I krzyczy głośno. Proszę zaczekać. Proszę mi powiedzieć. Odwraca się i zalewa cię zimny pot. O, Krystyna. Czemu mam dziwne wrażenie, że masz z tym coś wspólnego? Co ty tu robisz? Nie twoja sprawa. W tej chwili inna znajoma twarz wygląda z biura. Christine, kup kilka pączków do kawy. Dobrze, panno Whitney. To Whitney Houston. Hej, co tu się dzieje? Christine zignorowała pytanie, odwróciła się i ruszyła do windy. A, bohaterka dzisiejszej sensacji. Skąd droga prowadzi? Cześć. Proszę powiedzieć, po co była tu Christine? Pomaga mi w czymś, niech zgadnę, w reportażu na mój temat. A co ty tu robisz? Ja do pani i ja... Proszę nie drukować materiału o mnie. Żądam, żeby nie drukować kompromitujących materiału na mój temat. Oj. Dobra, mieliśmy być kulturalni, mieliśmy być kulturalni. Idziemy w kulturę. Whitney uśmiecha się złośliwie. Kochanie, spóźniłaś się. Gazeta już wyszła? Nie, ale za godzinę na mój materiał czekają w drukarni. Dziennikarka już się zbierała zamknąć drzwi. Proszę się zatrzymać. Co jeszcze? Czy mogę wejść? Dobrze, ale tylko na chwilę. Weszła do stołu, a ty podążyłaś za nią. Podeszła do stołu. Proszę choć powiedzieć, co za kompromitujący materiał pani ma. Nie zrozumiałaś jeszcze? Hm? Na planie filmowym sprowokowałaś maniaka, prawda? Pamiętasz? No tak! To jest oczywiste. My, grając swoją rolę, sprowokowaliśmy go. To jest pewne. A to nieprawda. On sam na mnie napadł. Ach, takie drobnostki. <laughs> Co to są szczegóły po prostu. Ach, nie mają znaczenia. Mam też zdjęcia. Ciekawe skąd? Kto robił zdjęcia? To bez znaczenia. O, oczywiście. Czyżby pewna blondyneczka? Droga dramatu. Barwnie opowiadasz, Whitney, jaki artykuł negatywnie wpłynie na twoją karierę. Kiedy wydawało ci się, że w jej oczach błysnęło współczucie, dziennikarka powiedziała: Kochanie, przepraszam, ale nie obchodzi mnie twoja kariera. Nie wstydzi się pani, no ale ona tylko swoją pracę wykonuje. Może niezbyt miłą, może niezbyt po prostu dobrą dla młodych aktorów, ale to tylko jej praca. Skarbie, naprawdę. W tym świecie wszyscy zarabiają tak, jak potrafią. Rozumiesz, że trzeba zmienić taktykę. Przekonać, postraszyć Whitney sądem, obiecać inną sensację? Gorączkowo próbujesz wspomnieć przynajmniej jedno inne interesujące wydarzenie. Dawaj, zaskocz mnie. I tu przychodzi olśnienie. A jeśli ci opowiem o <laughs> jednej znamienitości? Jeśli ta historia jest bardziej interesująca niż twoja, wezmę ją. Zrozumiałeś, że możesz zemścić się na tej windzie za to, co że cię obraził. Dziewczyno, ona chce się wpakować w jeszcze większe problemy.
Kobieto, on jest 500 razy popularniejszy od ciebie. W każdym razie nigdy nie będę u niego grać, sam tak powiedział. Co masz za sensację? Historię o tym, jak słynny reżyser znalazł się w areszcie. Barwnie opowiadasz, jak David Tarino został złapany z narkotykami i posadzony za kratki. A skąd wszystko wiesz? Skłamać czy powiedzieć prawdę? No na pewno nie mów prawdy. Przygryzając wargę, szybko wymyślasz wykręt. Mój chłopak jest policjantem. Tego dnia był na służbie. I jak ma na imię? Czuję, że twoje kłamstwo za chwilę zostanie ujawnione, ale wspominasz o swoim przesłuchaniu, policjancie i stole z tabliczką. Jeff, mój chłopak ma na imię Jeff. Oj, dziewczyno. Jeszcze więcej kłopotów. No, z drugiej strony, jeżeli wspomniała w artykule o tym, jak dokładnie <laughs> wyglądała ta akcja, to wtedy już zdecydowanie Tarino by cię zabił. On jest kapitanem. Zrozumiałam. Whitney robi kilka notatek i wraca do ciebie. Twoja historia nadaje się na pierwszą stronę. Znaczy nie będzie pani o mnie pisać? Nie, w dzisiejszym numerze sekrety Davida Tarino. <laughs> Już po nas. Po wyjaśnieniu szczegółów twojej historii Whitney zaprowadza cię za drzwi. <laughs> Nic nie zagraża twojej reputacji, ale ciężko ci na sercu. Może niepotrzebnie napowiadałam plotek. Cierpiąc z powodu wyrzutów sumienia, wychodzisz na ulicę. <laughs> Będzie zabawa? Dobrze, co się stało, to się nie odstanie. Hej, dzisiaj zostaniesz gwiazdą. Kronik skandalu. <laughs> Potem wszystkie elementy układanki wstawiają się na swoje miejsce. Dopiero teraz ci się wstawiają. No dobra. Więc to twoja robota. Opowiedziałaś o mnie dziennikarce. Haha, starałam się. Zrozumiałeś, że całe te nerwy z powodu Christine. Ogarnęła cię fala nienawiści. Jak zareagować na oszczerstwo Christine? Wylać kawę na głowę, cieszyć się, że plan Christine się nie udał, mówić wszystko, co myślisz o Christine. No cóż, zdecydowanie trzeba troszeczkę jej ostudzić jej zapał. Bierzesz kubki kawy, który trzyma Christine. Jeden po drugim wylewasz ich zawartość na jej głowę. A, Christine tego nie zapomni. No ale pomyśl, no, metamorfozy naturalnymi składnikami są. No, da, da, da. To za plotki. Wariatka. A ty jesteś kłamczuchą. Zabiję cię. Najpierw się umyj. I nie czekając na odpowiedź odchodzisz. Wygląd oblanej kawą Christine podniósł cię na duchu i postanowiłaś przestać martwić się z powodu Davida. Oj, dziewczyno. Do domu przypominasz sobie, że nie wyprowadzałaś Luckiego przez długi czas. I wyprowadziłaś przyjaciela na zalaną słońcu ulicę.
Obiecuj nie wyskakiwać na nikogo brudnymi łapami. Nie, nie ma żadnej dyskusji. Lucky spojrzał na ciebie z urazą, ale szybko przełączył się na ptaka. A wszystko jedno, dziś jest dobry dzień. <laughs> No świetny! Cieszyła się spacerem, póki znajomy czerwony Ford nie wjechał na podwórko. To ten samochód, który niedawno <laughs> ukradła. Ukryć się, aby uniknąć konfliktu. Przywitać się i przeprosić ponownie. Przywitajmy się i przeprośmy. <laughs> Trochę niezręcznie. Podchodzisz do samochodu. Czujesz się niezręcznie, ale nie pokazujesz swojego zażenowania. Cześć. Cóż, cześć. Co robisz w naszej dzielnicy? Uśmiechnęła się, twarz dziewczyny pozostała obojętna. Mam tu sprawę. I tu zza rogu wyskakuje Lucky i z rozbiegu wskakuje na właścicielkę Forda. Bardzo brudnymi <laughs> łapami. Zostaw mnie, nie wolno. Lucky, chodź do mnie. Więc ten niegrzeczny pies jest twój. A dziwi cię to? Przepraszam, że cię zabrudził. Jest bardzo wychowany. Po prostu nie lubi obcych. <laughs> Przepraszam. Dziewczyna złagodniała. W porządku, zdarza się. Zabiorę go lepiej do domu. Bierz psa na smycz i odciągasz na bok. Nie spiesz się. Ha? Szukałam cię. Dlaczego? Żeby ci coś oddać. Dziewczyna podaje ci telefon. Mój telefon! I tu między wami pojawia się uzębiony pysk. Słyszysz kac i widzisz, jak telefon znika w paszczy Luckiego. Lucky, zostaw to! Pies nam telefon zabrał, jeszcze tego brakowało. On go zażerł. Lucky, nie jedz, to niezdrowe. Lucky, piesku, oddaj mi telefon. Ale Lucky nie ma zamiaru cię słuchać. Nie, to je jego. Jak odebrać psu telefon? Czule przekonywać, zabrać siłą, wesoło odwrócić uwagę. Dobra, czule przekonywać. Przykucasz przed Luckim. Piesku kochany, oddaj telefon. A? No proszę, oddaj. Lucky cofnął się i jeszcze mocniej ściskając zdobycz zębami. Lucky! Daj mi spróbować. Podchodzi do twojego psa i kładzie dłoń na mordce, patrzy mu prosto w oczy. I z łatwością zabiera telefon. Zrobione. Jej. Jak to zrobiłaś? Tresuję psy. Chcesz, żebym zajęła się też twoim? Nie wiem. Mogłabym go nauczyć komend. Brzmi kusząco. W takim razie zapisz telefon. A propos, nazywam się Alex. Dowiedziawszy się więcej o szkoleniu psów, rozumiesz, że Lucky tego potrzebuje. I umawiasz się z Alex na jutro. Myślę, że Lucky wystarczy jednej lekcji. Żegnacie się i idziesz do siebie.
W domu najpierw patrzysz w telefon. Przepuszczone dzwonki od Gino i Mike'a. I SMS z nieznanego numeru. Czytasz SMS. Emma, zapraszamy panią na casting. Uuu, dobrze, dobrze. Film Miasto Marzeń, piąty pawilon. O, to dzisiaj. Ale myślałam, że Miasto Marzeń kręci David Tarino. O. <laughs> Jeżeli tak, no to może zacząć się niezła zabawa. Au. A jednak zostałam zaproszona. Kobieta przed sekundą wypaplała rzecz, która może przez jakiś czas utrudnić mu karierę. No bo wiadomo, nie zniszczy mu kariery, ale... Ale przynajmniej dobrze nie powiedzieliśmy całej prawdy. Co założyć? Właściwie kobieta będziesz ubraniami teraz przejmować. Romantyczny image, dramatyczny image, zabawny image. Dobra, romantyczny oczywiście. Idziemy ścieżką romansy. Jakiś sobie, ale niech będzie. Lucky, życzę mi połamania nóg. <laughs> Dziękuję, piesku. Teraz zdecydowanie mi się poszczęści. Dobra, idziemy. Idziemy się spotkać z naszym Davidem. Jedziesz do studia filmowego. Coś mi się tutaj średnio zgadza, ale dobra. Uff, coś się denerwuje. Po ponownym przeczytaniu wiadomości w telefonie idziesz do pawilonu numer 5. Na planie jest tylko operator. Szukasz kogoś? Tak, przyszłam na próby do Miasta Marzeń. To tutaj, kogo grasz? Ja jeszcze nie wiem. Nowa? Mhm. Pozwól mi poszukać najlepszego kąta. Operator kieruje kamerę na ciebie. Przy okazji mam na imię Emma. Mhm. Wygląda na to, że jesteś mu całkowicie obojętna. Jestem gotowy, możesz pozować. Co mam robić? Nie wiem, wymyśl coś, jesteś aktorką. No dobra. Zaczynasz deklamować wiersz o miłości. Minutę później operator odsunął się od kamery. Co, nie podoba się? Wręcz przeciwnie, porusza do głębi. Czy możesz rozpłakać się przed kamerą? Spróbuję, ale nie obiecuję, jeszcze tego brakowało. No, jesteś aktorką, <laughs> powinnaś takie rzeczy przynajmniej w paru procentach umieć udawać. Nastroiłaś się i spróbowałaś, ale łez nie ma. Zaraz, nikt nie płakałem zawołania. Spróbowałaś jeszcze raz, ale nic nie wyszło. Wtedy przypomniałaś sobie swojego ex i jak z tobą postąpił. Łzy same popłynęły do oczu. Naprawdę jesteś aktorką. I operator filmował dalej. W czasie pracy rozgadaliście się i poznaliście się. Chłopak przedstawił się jako Eryk. Okej. Wpadłaś w ciąg i nawet nie zauważyłaś, jak do pawilonu weszli. <laughs> Cześć, pani Marudo. Oj! Co ty tu robisz? Aha. Cześć, Dave. Zobacz, jak dobrze pada światło. Dawid nie spojrzał na Erika. <laughs> Jeszcze raz pytam, co robisz na moim planie? <laughs> Hi, David. Została zaproszona na próbne zdjęcia Miasta Marzeń. Spojrzenie Davida stało się jeszcze bardziej pogardliwe. To jest mój film i nie będziesz w nim grać. <laughs> Wynoś się. Oh my god. <laughs> Nie ma nawet najmniejszych szans, żebyśmy stąd odeszli. Przy okazji, jak odrobinę podenerwujemy Davida, będzie zabawnie. W oku Davida pojawia się tik. Tik nerwowy. <laughs> O, nie dostaniesz roli w moim filmie. Dave, nie ekscytuj się. Dyrektor powiedział. <laughs> Mam go w nosie. To widać, że po prostu to jest po prostu sympatia na całe życie. On nas uwielbia. Przynajmniej spójrz, jak ona gra. Jeśli ona zawali casting, będziesz miał powód, by ją wyrzucić. Wściekłość zniknęła z twarzy Davida. Została zastąpiona chytrym uśmieszkiem. Oczywiście. Wtedy nikt się nie będzie czepiał, a ja będę mógł po prostu ją obsmarować na lewo i prawo, powiedzieć, jaka jest beznadziejna. Zobaczymy jego minę. Jak się okaże, że nie jest. Dokładnie. Trzeba <laughs> upewnić się w jej beztalenciu. Na co pan sobie pozwala? Udowodnij, że się mylę. Zaśpiewaj coś. Sobie kpisz teraz? Ale nie jestem śpiewaczką, więc zatańcz. W końcu kręcę musical. Życie nie przygotowało cię na taką sytuację. W musicalu trzeba śpiewać i tańczyć, a ty tego nie umiesz. Ale już za późno, żeby się wycofać. Mam przekichane, ale dobra. Skompromitujemy się do reszty. Dobrze, będę śpiewać czy tańczyć. Ja za tańczeniem nie przypadam osobiście, ale śpiewać lubię. David odchodzi na bok, z samozadowoleniem składając ręce na piersi. Nabierasz więcej powietrza w płuca i zaczynasz śpiewać swoją ulubioną piosenkę. Yesterday, all my troubles seem so far away. I z początku śpiewasz niepewnie, a z każdym nowym wersem głośniej i głośniej. Now it looks all thoughts they're here to stay. Oh, I believe in a yesterday. W środku piosenki przerywa ci brutalny głos Davida. Wystarczy, przestań. Czekajcie, bo co to jest za piosenka? Zaraz sobie sprawdzam. Dajcie minutkę. Dobra, sprawdziłam. Jest to piosenka Yesterday Beatlesów. Osobiście akurat to nie jest mój typ muzyki, ale jest całkiem ładna. Dobra, wracajmy do gry. Wystarczy, przestań. Ha? Ty przecież fałszujesz. Może spróbuję jeszcze raz. Nie, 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 ty nie umiesz śpiewać. David chce jeszcze coś powiedzieć, ale wchodzą mu w słowo.
A mnie się spodobało. Okej. Albert, byłeś tu? Aha. Ale ona w ogóle nie ma słuchu. Mogę poćwiczyć. W żadnym wypadku. Będziesz kelnerką, która nie umie śpiewać. No dobra. A grunt, że mam rolę. Albert, z całym szacunkiem, film jest mój. I nie będę filmować tej dziewczyny. Albert uśmiechnął się miło, a w jego oczach błysnęła stal. Będziesz musiał, Dave. Jestem dyrektorem wytwórni. W ogóle, co się nagle ktoś na nas uciął, że my będziemy w tym grać? Znaczy, oczywiście chcemy wgrać jak najwięcej, ale... Dzięki castingowi otrzymała się lepszą rolę. No dobra, jesteśmy kelnerką, może być. I zwróciwszy się do ciebie rzecze. Emma, otrzymuje pani rolę w Mieście Marzeń. <laughs> Zdjęcia zaczynają się jutro. No dobra. <laughs> Mamy rolę i będziemy mogli cały czas denerwować Davida. <laughs> A, ciekawe, co się stanie, <laughs> jak zobaczę nowy artykuł w tym brukowcu. <laughs> Sądzę, że zachwycony to on nie będzie. Chociaż z drugiej strony należy mu się. Należy i to zdecydowanie. <laughs> Dziękuję wam serdecznie za oglądanie kolejnego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. I widzimy się w następnym. Dziękuję. I pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji oraz możliwe napisanie jakiegoś komentarza, czy podoba wam się nowa seria. I do zobaczenia w następnym. Pa!